Cześć, mam na imię Dorota, jestem instruktorką Pilates, jesteśmy w moim klubie AtmosferaRuchu. Razem z Olą pokażemy Wam ćwiczenie spine twist, czyli skręty kręgosłupa. Ćwiczenie to mobilizuje odcinek piersiowy kręgosłupa i wzmacnia mięśnie skośne. Pozycja wyjściowa w siadzie. Siad skrzyżny, dłonie ułożone tak, aby kciuki znalazły się na środku mostka, a palce wskazujące pod brodą, palce dłoni złączone. Ćwiczenie polega na skrętach klatki piersiowej i powrocie do pozycji. Z wdechem wydłuż kręgosłup i delikatnie rozpoczynając ruch z żeber i skośnych mięśni brzucha, skręć klatkę piersiową. Na wydechu wróć do pozycji wyjściowej. Staraj się cały czas wydłużać kręgosłup i boki ciała. Tułów wydłużony, żebra opuszczone w dół, oddech równomierny. Z wdechem wydłużaj kręgosłup. Poczuj, jak kręg od kręgu oddala się. Z wydechem przez usta wracamy do pozycji wyjściowej.